Jak motywować pracowników, których nie widać, jak organizować wigilie firmowe, jak organizować w ogóle życie społeczne firmy. I to jest zagadka, którą sobie firmy w tej chwili próbują rozwiązać. Na razie ona jest rozwiązywana bardzo prosto. To znaczy pracownicy to robią sami. To znaczy z badań wynika, że pracownicy normalnie się buntują i organizują sobie własne przyjścia do pracy i własne imprezy. Prawda? To było do niedawna. Teraz ja myślę, że to możliwe, że to się spowolniło, bo mamy niewiarygodny przyrost zakażeń, ogromny przyrost śmiertelności. W związku z tym trochę spłynął z powrotem strach. Ale w maju, czerwcu, lipcu, wrześniu obserwowaliśmy to, że po tych pierwotnych zakazach, kiedy ludzie się bali, pracownicy wracali sami do pracy i potrzebowali tego. Druga rzecz to uczymy się organizowania pewnych rzeczy online i tak jak się spotykamy z przyjaciółmi i znajomymi na kieliszek wina wieczorem online'owo, tak firmy organizują imprezy online'owe. Beer party online'owe może być, ale te beer party organizowane przez firmy mają w tej chwili bardzo ciekawy wymiar, bo one są najczęściej organizowane wokół jakiegoś tematu, żeby ludzie sobie podyskutowali. Ja brałem w takich kilku dyskusjach udział, na przykład o prawach kobiet w pracy, prawda? I o rzeczach związanych między innymi w tej chwili z sytuacją polityczną. Firmy ostrożnie się tego dotykają, ale na przykład tematy kobiety w pracy jest tematem ważnym. Jak będzie wyglądała przyszłość? Temat, o którym w tej chwili rozmawiamy. Jak będzie wyglądała przyszłość bankowości, jak będzie wyglądała przyszłość naszej firmy, to jest drugi temat. Trzeci temat to jest problem łodzi podwodnej, to znaczy jak przetrwać. Jak przetrwać ten okres, kiedy się rzadko widzimy, kiedy ludzie obawiają się o swoją pracę, kiedy spadają nam obroty, kiedy wokół panuje niepewność, kiedy jest absolutna niezgodność z tego, co widzimy jako stan rzeczywisty z informacjami przekazywanymi nam przez część pracowników tego rządu. I w związku z tym firmy na ten temat jakby dyskutują. Czyli to nie są już takie wigilie, że sobie wypijemy i się pobawimy i się po ciebie poocieramy, bo to są rzeczy w pewnym sensie filozoficzno-etyczno, naukowo-biznesowa dyskusja, która ma jedną funkcję. Wszystkie te trzy rzeczy mają tą samą funkcję – integrować. Bo to jest to, czego nie mamy i w związku z tym podstawowym narzędziem tej integracji stała się komunikacja. Firmy się uczą na nowo komunikować z pracownikami i poświęcają na to bardzo dużo czasu, niektóre, bardzo dużo zasobów i wymyślają nowe formuły spotkań właśnie w online, które są dla pracowników interesujące, pozwalają im wymienić swoje opinie, pozwalają im się lepiej poznać.
I mówiąc zwyczajnie i uczciwie, pozwalają rozładować najprostsze emocje, które wszyscy mają w pandemii. Niepewność i strach.